Halo, halo. Witam bardzo serdecznie w nowym sezonie w Clash Royale. Mamy nowy sezon, mamy nową w zasadzie ewolucję i mamy rework. Rework muszkieterek trzech. Więc jestem bardzo ciekaw, jak te karty teraz działają i jak działa nowa ewolucja w samej grze. Ewolucje dostały trzy świnki, Royal Hogsy, zaraz ją zobaczymy. Ale przed rozpoczęciem odcinka pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji na kanale i dołączajcie do mojego klanu w Clash Royale. Będzie mi bardzo miło. A teraz sprawdźmy. Royal Hogsy, jak działają? Latają. To jest ciekawe i mają splash damage również, więc są fajne. Fajne się przynajmniej wydają, mocne. No oczywiście Mega Knight, bo kto inny. Jak zobaczmy, landing damage to jest 115. Nieźle, no zwykły damage oczywiście. Nie największy. No. Tutaj pod HP i damage się niczym nie różnią, tylko jest ten właśnie damage spadania, no i oczywiście latają, no. A teraz zobaczmy sobie trzy muszkieterki. Dostały rework i mają teraz, jak widzicie, tą, nie wiem jak to nazwać, taki nożyk mają, o. Nóż, którym mogą również bić na blisko jednostki. Tutaj zaraz będziemy mieć pokazane chyba. O, patrzcie, tu będzie pokazane. Mogą również oczywiście bić jednostki. I ta zmiana jest tylko do trzech muszkieterek. Zwykła muszkieterka czegoś takiego nie ma. Przy okazji mają większe HP. Więcej zadają chyba, ale wolniej. Więc no. Jaki jest w ogóle ten damage na blisko? 314. A ile taki zwykły Knight na przykład atakuje? To jestem ciekaw. 202. No to jednak. Ty to. Oni te muszkieterki więcej teraz zadają niż... No może nie jak Pancake, ale bardzo dużo zadają. Więcej od Knighta, od Valkyrie. Blisko Prince'a, no. Jest to ciekawe. Chodźmy na arenkę, znaczy na specjalny tryb, czyli draft i stestujmy te dwie nowe karty. Na pewno chcę ewolucję stestować, czy będą trzy muszkieterki do wyboru, tego nie wiem. I tutaj weźmiemy sobie na początku archerki może? Może będą spoko. To Arrowsy. Valkyria. I mamy do wyboru świnki, więc weźmy je. Sprawdźmy, jak się nimi gra.
Słyszałem dobre rzeczy o tej ewolucji, że nie jest taka zła. Muszę to oczywiście samą stestować, co ty robisz, kolego. Co to za atak taki potężny. Mogłem trochę lepiej tą Walkirię postawić. W ogóle słabo wyszło. Ja znowu sobie piję sok. Tym razem jakiś sok owocowy, nie tymbark. Życzę każdemu smacznego, jak coś jecie. A my sobie postawmy świnki, jeszcze bez ewolucji. O, on ma trzy muszkieterki, a my mamy lightninga, więc jest idealnie. Ale mocne są teraz te muszkieterki, się wydają. Ale z drugiej strony, no dzieje się coś takiego. Szkoda, że do tego Batterama. To strasznie zepsuło mi zniszczenie ich, ale nie zadał nic wieży. Więc spoko. Tu, tu. Wizard. Wizard, irytująca karta. I Fishermana dał. Damy Valkyrię na to. To tak poczekajmy sobie. Nie, Fisherman pójdzie. No dobrze, ale my sobie teraz dajemy tak. Szybki atak. Jeszcze Valkyria raz uderzyła i świnki teraz demolują wieżę przeciwnika. No nie miał za dużo eliksiru, dlatego... No dlatego... No chyba powie... Nie, nie ma jeszcze. Szkoda. Ja nic na to nie mam. No dobra, oni dali sobie radę. Teraz jeszcze trzeba tą Nightwitchkę zabić i... <laughs> Nie bij, nie bij, nie bij. Mamy wieżę zdobytą. Mamy ewolucję świnek. Sobie ją damy zaraz. Dobra, ten zdech. Ten nie zdechnie niestety. Dobra, sprawdźmy, jak działa ta ewolucja. Lecą świnie, co nie? O Jezu, dobra. No, nie stestowaliśmy to za bardzo. Ja PD, daj mi to. Dobra, coś tam poszło. No, pewnie za te trzy muszkieterki dam. No, wiedziałem. Ale to chyba już nic mu za dużo nie da. Tu jeszcze damy arrowsy, damy jeszcze więcej świń, żeby był potężny atak na wieżę. No i to jest ostatecznie wygrana, więc good game.
No za bardzo nie testowaliśmy tej ewolucji. No i również nie testowaliśmy, jak działają te trzy muszkieterki, bo chłopiec postawił dwa razy, a raz zdechł od Lightninga, a drugi raz już w sumie nie miał zbytnio czasu na nic. Mamy też, nie wiem, jak to nazwać, challenge taki jakby. Musimy zdobyć po prostu 225 koron, żeby dostać książkę do epików. No i to jest mega fajna akurat nagroda. Za darmo sobie praktycznie możecie dostać ją. A za darmo to wiecie, no każdy lubi darmowe rzeczy. Mamy Bomb Towera lub Goblin Cage'a. Weźmiemy sobie Bomb Towera. Mamy zwykłą muszkieterkę, weźmy sobie ją. To wezmę sobie Guardsy. No i nie mamy żadnej nowej karty do wyboru, więc weźmy sobie to gówno, bo to fajny damage robi. Royal Delivery, czy jakoś tak. Mam nadzieję, że chłop dał mi jakoś z kart typu 3 muszkietery, no dobra, nie wiem, to chyba 3 muszkieterek nie będzie. No teraz Kalsy. No. Spokój się, typie. Mamy dobre karty do kontry go. Do Prince'a na pewno. O Jezu, ja dostałem tak gównianą ewolucję. No czyli żadnej nowej karty nie ma. Niestety, więc sprawdzimy u chłopa, te świnie sobie radzą. Jeszcze dostaliśmy <laughs> Lava Hounda i rakietę. Ja pidi, kto to widział? Dobra. Lawka z tyłu. I zobaczmy, o ja pierdzielę. Gruby atakuje. Okej. Usunę. Potem w edycji. Zdobyliśmy wieżę. I ten gnój dalej żyje, ta lawka. Tu sobie walniemy to. Jakiś tam damage zada, spoko. Lawka wciąż żyje. Podamy kolejną. Oj, te małe lawa główienka atakują teraz Kinga, a Kinga atakuje tego dużego gnoja i chyba wygrywamy to właśnie. Ile tu tych lawa pupsów jeszcze, jak to tam się nazywa? Ja PD. Okej.
<laughs> Co no? No nie, nie było tutaj żadnej nowej karty. Niestety. Możemy sobie odebrać golda. Możemy sobie odebrać skrzyneczkę. Nic nie trafiamy. Ale gówno. No nie wiem, na razie nie oceniam tej ewolucji, bo zagrałem nią jedną grę, więc nie ma tutaj co za bardzo ocenić. Pewnie na dniach jeszcze nią pogram i dam jakąś ocenę. Czy ta karta ma w ogóle sens? Wydaje się mocna nawet ta ewolucja, bo jednak latają właśnie i przez ten taki Mega Knight nie może w nich wlecieć, no chyba że używa zap deku, no to wtedy już inaczej. Zapa czy w ogóle jakiegoś spela. A co do tych trzech muszkieterek, nie giną już od Fireballa i Zapa, ale giną od Lightninga dalej, więc i od rakiety. Fajnie, że zadają na blisko więcej. Fajnie, że w ogóle jakieś karty rework dostają przez to właśnie takie karty trzy muszkieterki, co były praktycznie niegrywalne już od kilku lat. Coś w końcu robią. Zapraszam jeszcze raz do mojego klanu. A ja dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia i cześć.